W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Paweł Minarik zostaje zwerbowany w komunistycznej Czechosłowacji.
In nineteen sixty-seven, Pavel Minarik is recruited as an intelligence agent in Czechoslovakia, the Soviet satellite state. His experience as a radio announcer gives him the perfect cover to infiltrate the R F E on behalf of the Czechoslovakian government, who had been highly criticized by journalists at the station.
Jest doświadczonym spikerem radiowym, ma infiltrować Radio Wolna Europa i szpiegować na rzecz rządu Czechosłowacji, który jest ostro krytykowany.
Minarik's job was to gain as much information he could about these radio stations.
Minarik miał zdobyć jak najwięcej informacji o tych rozgłośniach radiowych.
And this involves things like keeping track of guest lists and show topics.
Śledził listy gości i tematy audycji, ale posunął się dalej.
But it went further. He even gathered information about floor plans to support a possible bombing operation.
Zdobył nawet plany budynku, żeby móc przygotować zamach bombowy.
Classic case in my mind of a hostile intelligence service attempting a penetration of an organization that's at odds with it.
Jest to klasyczny przykład infiltracji pewnej organizacji przez wrogi wywiad.
Radio Free Europe was a real burr under their saddle.
Radio Wolna Europa było jak cierń w boku komunistów.
In nineteen seventy-six, he is withdrawn from Germany before plans can be executed.
W siedemdziesiątym szóstym roku Minarik zostaje wycofany z Niemiec. Pojawia się na konferencji prasowej w Czechosłowacji i triumfalnie opowiada o tym, jak przeniknął do radia nazywanego hańbą eteru.
He is later paraded at a press conference in Czechoslovakia, where he triumphantly reveals details of how he infiltrated the disgrace of the airwaves.
Radio propaganda, that's like lobbing a missile, an information missile, um, into your country.
Radiowa propaganda jest jak pocisk lądujący we wrogim kraju. Jednym ze środków zaradczych może być zniszczenie rozgłośni albo otrucie jej pracowników.
So the kind of countermeasures would include, you know, destroying that facility or poisoning its staff.
Brano to pod uwagę.
That was not off the table.
R F E is seen as a serious threat by the leader of another Warsaw Pact member, Romanian President Nicolae Ceaușescu.
Kolejny przywódca uważa Radio Wolną Europę za zagrożenie. Jest to prezydent Rumunii Nicolae Ceaușescu.
Ceaușescu wages a vengeful war against the R F E after being heavily criticized in their broadcasts.
Wypowiada wojnę rozgłośni po tym, jak został przez nią skrytykowany.
That kind of information bleeds into a society and can really erode your support, right?
Takie informacje przeciekają do społeczeństwa i mogą sprawić, że przywódca traci poparcie, a nawet zostaje znienawidzony.
It can also exacerbate the fact that you're hated.
He initiated a program called Ether in an attempt to silence anti-communist voices by any means necessary.
Ceaușescu zainicjował program Eter w celu uciszenia antykomunistycznych głosów.
Over the years, Ceaușescu has formed a relationship with international terrorist Ilich Ramirez Sanchez, commonly known as the Jackal.
Nawiązał kontakty z międzynarodowym terrorystą Iliczem Ramirezem Sanchezem, który jest nazywany Szakalem.
Carlos the Jackal, probably the most successful individual terrorist that the world has ever had to, to face.
Carlos Szakal był chyba najskuteczniejszym samotnym terrorystą. Można pomyśleć, że ktoś taki pojawia się tylko w filmach, ale on istniał naprawdę.
He is literally the stuff that you would have thought could only appear in movies, but was real.
During his war against the radio station, Ceaușescu pays the Jackal millions of dollars to help him attempt to bring down the station and its staff.
Ceaușescu przekazuje Szakalowi miliony dolarów, by pozbyć się rozgłośni i jej pracowników.
One of the targets is director of R F E, Vlad Georgescu.
Celem jest dyrektor Radia Wolna Europa Vlad Georgescu.
In nineteen eighty-seven, Georgescu is threatened that he will not survive the year if he goes through with one of his broadcasts, a warning he
W osiemdziesiątym siódmym roku powiedziano mu, że nie przeżyje roku, jeśli nada jedną z audycji.